To znakomita passa 3-1 nad Rakowem Częstochowa z tego dwumeczu z Rakowem. No za chwilę spotkanie Ekstraklasy. No wyście dali dobry początek.
No tak, no, generalny plan został zrealizowany, 3 punkty dopisane. Z tego się oczywiście bardzo cieszymy. Gratuluję chłopakom. Jednocześnie dziękuję za duże zaangażowanie. Kupę zdrowia i serducha zostawili dzisiaj na boisku. Nie spodziewaliśmy się wybitnego widowiska piłkarskiego i to się w zasadzie sprawdziło, bo ten mecz wyglądał jak wyglądał, natomiast my na to byliśmy przeczuleni. Tam, gdzie trzeba było zastosować proste środki, tam miały być one zastosowane, zawodnicy to realizowali. I w zasadzie na gorąco to chyba tylko tyle o meczu. Natomiast chciałbym jeszcze dodać, że co mnie bardzo cieszy, to fakt, że w momencie, kiedy straciliśmy bramkę na 2-1, to są takie ciężkie momenty, natomiast reakcja zespołu była naprawdę bardzo dobra. To znaczy zero jakiejś nerwowości, dobra reakcja, dobre podejście do sytuacji. Widać było, że tutaj ani się nie cofamy, ani nie przestajemy realizować pewnych założeń. Także z tego jestem chyba najbardziej zadowolony. Kwintesencją tej dobrej reakcji była zdobyta bramka na 3-1. W zasadzie tyle. Co do meczu Ekstraklasy, trzymam mocno kciuki, żeby Cracovia powtórzyła nasz wynik dzisiaj.
No to nie zatrzymujecie, bo za chwilę transmisja.
Dziękuję bardzo.